Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na drugi brzeg jeziora Galilejskiego, czyli Tyberiadzkiego. Szedł za nim wielki tłum, bo oglądano znaki, jakie czynił dla tych, którzy chorowali. Jezus wszedł na wzgórze i usiadł tam ze swoimi uczniami. A zbliżało się święto żydowskie, Pascha. Kiedy więc Jezus podniósł oczy i ujrzał, że liczne tłumy schodzą się do Niego, rzekł do Filipa: Gdzie kupimy chleba, aby oni się najedli? A mówił to, wystawiając go na próbę, wiedział bowiem, co ma czynić. Odpowiedział mu Filip: Za dwieście denarów nie wystarczy chleba, aby każdy z nich mógł choć trochę otrzymać. Jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra, rzekł do niego: Jest tu jeden chłopiec, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, lecz cóż to jest dla tak wielu? Jezus zaś rzekł: Każcie ludziom usiąść. A w miejscu tym było wiele trawy. Usiedli więc mężczyźni, a liczba ich dochodziła do pięciu tysięcy. Jezus więc wziął chleby i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym. Podobnie uczynił i z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. A gdy się nasycili, rzekł do uczniów: Zbierzcie pozostałe ułomki, aby nic nie zginęło. Zebrali więc i ułomkami z pięciu chlebów jęczmiennych pozostałymi po spożywających napełnili dwanaście koszów. A kiedy ludzie spostrzegli, jaki znak uczynił Jezus, mówili: Ten prawdziwie jest prorokiem, który ma przyjść na świat. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę.
Dzisiaj czytamy Ewangelię o rozmnożeniu chleba. Jezus wziął chleb i odmówiwszy dziękczynienie, rozdał siedzącym, podobnie uczynił z rybami, rozdając tyle, ile kto chciał. Zmartwienie apostołów na widok tak wielu głodnych ludzi przywodzi nam na myśl współczesne tłumy, nie ludzi zgłodniałych, ale gorzej jeszcze, oddalonych od Boga, dotkniętych anoreksją duchową, uniemożliwiających uczestnictwo w zbawieniu Jezusa i poznaniu Jezusa. Nie wiemy, jak dotrzeć do tak wielu ludzi. W dzisiejszym czytaniu przemawia przesłanie pełne nadziei. Nieistotny jest brak środków, ważne są sposoby, mogą być nawet nadprzyrodzone. Nie bądźmy realistami, lecz bądźmy ufni w Bogu. Kiedy Jezus pyta Filipa, gdzie mogliby kupić chleb, którym wszyscy mogli się posilić, w rzeczywistości mówi to, wystawiając go na próbę. Wiedział bowiem, co miał czynić. Pan oczekuje, byśmy Mu ufali.
Obserwując owe znaki czasu, nie chcemy bierności, ale nadziei Pana, aby uczynić cud. Chcę poświęcenia apostołów i hojności chłopca oddającego pięć chlebów i dwie ryby. Jezus zwiększa naszą wiarę, posłuszeństwo i odwagę, nawet jeśli nie od razu dostrzegamy owoce pracy, tak jak rolnik nie widzi wschodzącego ziarna od razu po siewie, tak więc wiara, bez pozwalania na to, by opanowała nas zniechęcenie, nie ograniczajmy się do czysto ludzkich kalkulacji. Żeby pokonać przeszkody, trzeba zacząć od pracy, poświęcając się całkowicie swoim zadaniom, aby sam wysiłek prowadził nas do przecierania nowych szlaków, które pojawiają się nieoczekiwanie. Nie czekajmy na moment idealny, by ze swojej strony dać to, co dać powinniśmy. Zróbmy to jak najszybciej, bo Jezus czeka na nas, by czynić cud. Trudności, jakie na początku tego nowego tysiąclecia pojawiają się na światowym horyzoncie, składają nas, by uznać, że nadzieję na mniej mroczną przyszłość może w nas wzbudzić jedynie interwencja z wysoka, jak napisał święty Jan Paweł drugi. Towarzyszmy więc różańcem Najświętszej Maryi Pannie, bo przecież jej wstawiennictwo dało się odczuć w tak wielu już delikatnych momentach, przez jakie przechodziła historia ludzkości.